Jeśli mówimy o Pomorzu i w kontekście takim gazowym, to wypada zacząć niekoniecznie być może od naszych inwestycji, ale których jesteśmy jednak użytkownikiem, chociażby o rozbudowę gazoportu imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Świnoujściu, który faktycznie w tej chwili ulega rozbudowie. W najbliższym czasie, prawdopodobnie w przyszłym roku, jego moc wzrośnie do ponad 6 miliardów metrów sześciennych rocznie, moc regazyfikacji tego gazu, który zostanie sprowadzony. Jednocześnie w najbliższym czasie zostanie jego jakby elastyczność, funkcjonalność rozbudowana, bo będzie w stanie przyjmować i obsługiwać nie tylko te duże jednostki gigantyczne pływające, które faktycznie importują, czy którymi importujemy gaz z różnych kierunków, bo nawet to był i Trinidad i Tobago, więc te kierunki jakby takie okazjonalne zakupy spotowe bywają naprawdę z bardzo egzotycznych kierunków, ale główne nasze kierunki to są Stany Zjednoczone i oczywiście Katar, czasami również inne. To jest również zamiar taki inwestycyjny, który firma spółka Gaz System prowadzi, czyli budowa jednostki pływającej, magazynująco-regazyfikującej w Gdańsku, która będzie dodatkowo mogła odbierać transporty gazu skroplonego i regazyfikować lub dystrybuować w formie skroplonej, lub regazyfikować i zatłaczać do sieci, wzmacniając również od strony Pomorza. Ale mówiąc dalej o tych inwestycjach gazowniczych, może pominę powiedzmy sobie sieciowe i te dystrybucyjne, ale skupiając się na takich dużych punktowych, warto tu wspomnieć chociażby o w tej chwili kończonej przez nas rozbudowie magazynów kawernowych, czyli gigantyczne tak naprawdę wypłukiwane pod ziemią magazyny w takich wielkich wysadach solnych, które dziś będą gromadziły czy mogły magazynować gaz ziemny, a w przyszłości zamierzamy, żeby one były również przystosowane i mogły gromadzić, magazynować wodór. Dlaczego o tym wspominam? Właśnie z uwagi na tą lokalizację, bo Kosakowo obok Gdyni, mówi się o wielkich, tak naprawdę wielkich farmach offshore'owych, czyli morskich farmach wytwarzających energię elektryczną, której nadmiary, jeśli takie będą się pojawiały, będą mogły być przekształcane czy przerabiane, będzie mógł być z nich produkowany wodór, a ten możemy gromadzić faktycznie w tych magazynach. Mamy również instalację pilotażową w Mogilnie, nad którą w tej chwili pracujemy nad pilotażową instalacją w Mogilnie. To byłaby pierwsza instalacja, która będzie dedykowana do przechowywania, magazynowania wodoru. Na właśnie tej instalacji chcemy się nauczyć, jak to poprawnie, bezpiecznie robić. Ale my kompetencje pod tym kątem mówię, tak żeby ktoś też nie odebrał, ktoś ze słuchaczy, że to jest coś nowego. Mamy faktycznie w grupie naszej kapitałowej wszelkie kompetencje, również RSGO, czyli Ratowniczą Stację Górnictwa Otworowego, która potrafi zabezpieczać różnego rodzaju produkcję wydobywania różnego rodzaju gazów zasiarczonych, zwykłych metanu, wodoru, dwutlenku węgla.
Ale to są takie inwestycje pomorskie. Natomiast my chcemy patrzeć na to nieco szerzej. Stąd nasza aktywność w pozostałe inwestycje, które wokół naszego państwa polskiego się dzielą. Stąd była nasza niezwykła aktywność. Jak się okazuje, w dniu dzisiejszym został ogłoszony wyrok dotyczący Nord Stream 2, gdzie faktycznie sąd w Düsseldorfie podzielił nasze argumenty. Dotyczą się tam dwa procesy. Procesy jeden dotyczący certyfikacji, drugi derogacji. W tym momencie akurat w jednym z tych procesów sąd podzielił nasze argumenty, co bardzo nas cieszy. Przypomnę, że to nie jest jedyna nasza aktywność, bo Nord Stream 2 jest bardzo głośny, ale swego czasu również mieliśmy podobne sukcesy, jeżeli chodzi o gazociąg Opal i podobną sytuację, czyli tak naprawdę możliwość w pewnym sensie ominięcia czy bezkonkurencyjnego tak naprawdę wyeliminowania nas jako gospodarkę polską i w ten sposób Polaków i firmy polskie, polskich klientów z możliwości uczestniczenia w tym globalnym europejskim rynku poprzez taką wyłączną niemalże rezerwację tych wymienionych gazociągów, na co się nie chcemy zgodzić. Jesteśmy tak naprawdę w Unii Europejskiej. Całe szczęście sądy, i to cieszę się z tego, myślę, że nie tylko ja, zgodziły się z naszymi argumentami dotyczącymi europejskiego solidaryzmu, który faktycznie był tutaj, powiedzmy sobie, stał jako najważniejszy argument w tych naszych inicjatywach. To są takie inwestycje, które niezwykle mają duży wpływ na to, co się dzieje u nas w naszym kraju, na bezpieczeństwo dostaw.